Firma rodzinna Zakład Mięsno-Wędliniarski Mir-Max Penkala powstała w Pielgrzymowicach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jej założycielami byli Maksymilian i Zofia Penkalowie, właściciele gospodarstwa rolnego, stawów i hodowli koni oraz synowie Mirosław i Grzegorz. Obecnie firma zatrudnia około trzydziestu osób, a w pracę na rzecz przedsiębiorstwa zaangażowane są również synowe Katarzyna i Aleksandra. Asortyment sprzedawanych wyrobów obejmuje ponad sto rodzajów kiełbas, wędzonek, wędlin i wyrobów garmażeryjnych, a także mięsa na gorąco i tak zwane wiejskie stoły na imprezy okolicznościowe.
Jesteśmy w naszym sklepie firmowym przy zakładzie w Pielgrzymowicach. Od ponad dwudziestu lat oferujemy naszym klientom zdrowe, smaczne i tradycyjne wyroby. Stale budujemy zaufanie konsumentów poprzez produkcję wędlin wysokiej jakości.
Zakład dostarcza swoje produkty do restauracji, stołówek, żłobków, przedszkoli i szkół, między innymi w Pawłowicach, Żorach, Jastrzębiu-Zdroju, powiecie pszczyńskim i cieszyńskim. Firma współpracuje również z pobliskimi Czechami.
Nasz zakład oprócz produkcji tych wędlin prowadzi rozbiór mięsa wieprzowego, wołowego, drobiowego oraz dystrybucję. Stała kontrola tych poszczególnych etapów daje nam gwarancję spełnienia wysokich norm jakościowych i sanitarnych. My jako właściciele wkładamy w to wiele czasu i zaangażowania, ponieważ bezpieczeństwo żywności to u nas rygorystycznie przestrzegany priorytet.
Wykorzystując malownicze położenie posesji, w latach dziewięćdziesiątych firma rozpoczęła działalność agroturystyczną, zaczynając od jednego domku. Agroturystykę rozwijała przede wszystkim Zofia Penkala. W Pielgrzymowicach do dyspozycji gości jest jedenaście pokoi, duża sala weselna oraz dwie mniejsze na przyjęcia okolicznościowe. Zadaszona wiata na ponad sto osób pozwala organizować imprezy plenerowe, festyny, spotkania rodzinne, plenery malarskie, a zimą kuligi. Firma chętnie współpracuje z lokalnym środowiskiem, między innymi Stowarzyszeniem Kulturalno-Społecznym Karola Miarki, Kołem Gospodyń Wiejskich, Kołem Emerytów, Kółkiem Rolniczym, szkołami i przedszkolami. Jest sponsorem gminnych wydarzeń i uroczystości. W dwa tysiące czwartym roku gospodarstwo agroturystyczne zdobyło trzecie miejsce w konkursie wojewódzkim agroekoturystyczny, a w dwa tysiące dziesiątym drugie miejsce dla najlepszego gospodarstwa agroturystycznego województwa śląskiego. W dwa tysiące szesnastym roku wójt gminy Pawłowice wyróżnił Mir-Max za estetycznie zagospodarowaną przestrzeń.